Oh, Laudetur Jezus Christus. Thank you very much. Is this some war council?
Czy mam stan wojny? Czy to jest jakaś rada wojenna? Czy naprawdę będziemy walczyć? O jaką sprawę? Z kim? Jakimi zasobami? Nie pomagamy Ukrainie, przedłużając tę wojnę. Nie pomagacie ludności ukraińskiej, która szuka schronienia, ucieka ze swojego kraju.
Proszę o zadanie pytania. Ostatnio Włochy wysłały swoje wojska na front wschodni. To było w 1941 roku. Czy pan... Przepraszam, przewodniczący przerywa. Przewodniczący przerywa.
Yourself personally going to fight for
Sorry.
Czy pan osobiście będzie walczył za sprawę? Jak pan chce tam pojechać, to niech Bóg pana błogosławi, ale proszę nie angażować innych. Proszę nie przysparzać cierpień Ukraińcom. <clears throat> Pan Gambino nie był w stanie pana usłyszeć, ponieważ nie działało tłumaczenie na mównicy. Czy może pan powtórzyć tylko pytanie? Z przyjemnością powtórzę. Panie pośle, ostatnio pana kraj wysłał wojsko na front wschodni. Miało to miejsce w 1941 czy 1942 roku. Czy sądzi pan, że rząd włoski powtórzy te wspaniałe manewry i jakich wyników państwo oczekują? Bardzo proszę, niech pan tam sam pojedzie i niech pan walczy. Teraz pan Gambino, 30 sekund. Wydaje mi się, że wypowiedziałem się jasno. Premier Meloni powiedziała klarownie, że trzeba Ukrainę wspierać, wysyłając broń tylko w celach obronnych. Dziękuję.